Kilka razy już mi ktoś zapytał, dlaczego rachunek sumienia nie jest wieczorem. No dlatego, że wtedy już nie ma możliwości, żeby ten dzień jeszcze uratować. A jak zrobimy go w południe, to mamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiejsza Ewangelia wyznacza nam drogę naśladowania Jezusa. To znaczy tak jak Jezus, żebyśmy mieli odwagę podejmować walkę z naszymi problemami, z trudnościami i z cierpieniem. Spróbujmy w tym rachunku sumienia zweryfikować, czy nam się to rzeczywiście udaje, czy może niekoniecznie. Spróbuj przypomnieć sobie kilka swoich problemów, które cię dotknęły w ostatnim czasie. Większych, mniejszych. Takich, z którymi musiałeś sobie radzić, takie, które ci ciążyły albo ciążą. Jak byś ocenił swoją postawę wobec tych problemów? Radzisz sobie z nimi w taki dzielny sposób? Przychodzisz z nimi do Jezusa z nadzieją, że On jest dla ciebie wsparciem? Czy może buntujesz się, nie chcąc ich przyjąć? Czy masz w sobie taką wiarę, aby zaakceptować to, co cię w życiu spotyka? Aby zaakceptować, że droga cierpienia, bólu, wyrzeczenia może być drogą zbliżania się do Boga? To niecierpienie samo w sobie ma sens, ale twoja walka z tym cierpieniem jest czymś, czego Jezus pożąda, bo to wpływa na twój rozwój. Czy w tym Wielkim Poście jesteś w stanie zawalczyć o siebie, zaprzeć się siebie, wziąć swój krzyż i naśladować Jezusa? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Anioł pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali Obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.